Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Przetestujmy. Dzisiaj po raz kolejny mam jakiś symulator, tym razem symulator supermarketu. A w ogóle jedna rzecz, nie wiem czy ja mówiłem o tym czy nie, ale jak ja wybieram gry w ogóle na to przetestujmy, bo to jest też ciekawa akcja. Tak naprawdę ja patrzę, wiecie co, sobie na moim profilu na Steamie na gry, których nigdy w życiu nie uruchamiałem w bibliotece, no i na podstawie tego tam wybieram różne tytuły, te właśnie nieuruchamiane przede wszystkim. Wyjątkiem było Seven Days to Die w tej serii. Słuchajcie, no symulator supermarketu, jak sama nazwa mówi, będziemy sobie symulować nasz własny market, zobaczymy jak to będzie. Nowa gra, oczywiście klikniemy ładowanie. Mówię, ja w to nigdy nie grałem, nie wiem jak to w ogóle działa. Wiem, że jest to gra z serii tych takich, wiecie, śmiesznych symulatorów, które działają na jednym i tym samym silniku i masz symulator siłowni, marketu, stacji paliw i tak dalej. Dobra, witamy. Zacznij od małego sklepu, rozbuduj go do niesamowitego supermarketu. Zacznij od zakupu towarów na sprzedaż i umieszczenia ich na półkach. Aha, nie zapomnij ustawić cen z zyskiem, aby uniknąć bankructwa. No, to raczej takie logiczne. Dobra, zamawiaj towary za pomocą PC. No dobra, zobaczymy. Tak, i to są te, wiecie, symulatory właśnie z serii symulator siłowni, symulator czegoś tam jeszcze, jakichś tam innych bzdur. Dobra, czyli co, użyj. Zobaczymy, czekaj, i co teraz? Ja muszę kupić, tak? Gdzie to się robi? Rynek? Nie, faktycznie. Ale czekaj, bo mogę kupić produkty, rozumiem, że ja je kupuję i później sprzedaję, tak? Mam $50, to słuchajcie, to nie jest dużo, wydaje mi się. <laughs> Aha, i 8 sztuk przychodzi w jednym kartonie, tu 12, to ja myślę, żeby płatki sobie ogarnąć. Aha, i już w zasadzie, dobra, nie ryzykujmy, ja bym kupił te płatki i tyle, zamów to. Dobra, opuść. Zbierz zamówiony towar. No tak, mamy dogadane z hurtownią, to szybko to powinno przychodzić, dobra. I co teraz? Mogę to otworzyć, tak? I co teraz? Aha, wow! <laughs> Ale faza. Jak ja to rozmieszczam, patrzcie, bang, bang, bang! No i co teraz? Wrzuć pusty karton do kosza na śmieci, okej. Ustaw cenę produktu, no właśnie, to jest ważne, jak to się robi. Ustaw cenę. Czekajcie. Cena rynkowa 5,98. Czyli co ja mam teraz zrobić? Mam je ustawić na 5, nie wiem, 90? Mogę tak? Bo 5,98. Dobra, to ustawmy z minimalną przeceną. Ja myślę, że to będzie dobre. 5,90. I co teraz? Otwórz sklep. Aha, okej. Poczekaj na pierwszego klienta. O, idzie jakiś Andrzej, patrzcie. Siema. <laughs> Jaki to jest głupie. Jest śmieszny ten symulator. Tylko ty mi zapłać. I co teraz? Aha, to biorę skanuj, przyjmij płatność od... No dobrze, dobrze. Zbierz odpowiednią ilość reszty. No ty chyba żartujesz.
Mam nadzieję, że to nie będzie jakieś trudne. Naciśnij X, aby zatwierdzić. Czekaj, co? Gdzie mam to zatwierdzić? Aha, bo mi pokazał sterowanie z kontrolera. Dobra, i ty kartą płacisz, tak? Wpisz dokładną kwotę. Czekaj, 5. 5,90, <laughs> dobra, poszło. Dzięki, mordeczko. Dobra, ojej, gotówa. Ile ty chcesz? Wydawanie. Reszta 10, dobra, masz. Okej, co, zatwierdź? Ta. No dobra, poszło. No i okej, mam trochę pieniędzy i rozumiem, że teraz... A, mogę etykiety się pozbyć, okej. No dobra, tylko niedługo to mi się towar skończy w tym sklepie. Kolejka jest za długa. Ty chyba żartujesz sobie, kasa jest zamknięta. Dlaczego? Aha, bo ją zamknąłem. <laughs> To faktycznie logiczne to jest. Dobra. Ile ty chcesz? 10... A nie, czekaj, 4... 4 i 10. To masz... No i dobra, zatwierdź. Ty ile chcesz reszty? Dobrze, że to pokazuje tą resztę, bo powiem wam, że byłaby kaplica, nie? Jak ja z tą moją matmą bym musiał tutaj... Dobra, w sklepie już mógłbym pracować, ogarniam podstawy, tak? <laughs> Także spoko. Dobra, aha, czyli zamykam kasę, otwieram kasę, dobra. Ale czekajcie, no bo przecież ja tu zaraz, jeju, ja tu muszę sklep zaraz zamknąć, bo nie mam towarów tej, no. Halo, dodajcie chwilę. Ja pierdzielę. Dobra, karta. 5,90, dobra, no i adios. Okej, ale nie muszę zamykać kasy, ona może być otwarta. No poczekajcie, żeż chwilę. Jeju, ile was tu przychodzi? Proponuję jakiś odtwarzacz włączyć, czekajcie. W sensie muzyki, bo tu było coś takiego. Nie ma żadnych głośników. A, okej. Kurde, moment, stary. Dobra, 5,90. Dobrze, ja tylko te płatki sprzedaję, bo przecież jak ja będę sprzedawał więcej rzeczy, to mi się porąbie już tutaj. No laska! <laughs> Dajcie mi coś zamówić. Jesus. Tu nie mogę nic zrobić w ogóle. Dobra, lecimy. Przy kasie czeka klient. No co ty nie powiesz? Ile, co ty gotówą płacisz? Ile reszty? Bez reszty. Aha, no to zatwierdź, dobra. Dobrze, czekajcie, zamknijmy sklep na chwilę, bo ja powali mnie tu zaraz. Dobra, mamy te płatki. Widzę, że już trochę zarobiliśmy. Ja myślę, że... A jakieś wyposażenie w ogóle mogę sobie sprawić? Półka, O nie, ale to jest drogie. Jakieś farby? Aha. Narzędzia. O, w sumie kij baseballowy do walki ze złodziejami. Akurat wiecie co, złodziei wyłączyłem w menu, bo nie chciało mi się denerwować.
Ty, tu będzie można się po mieście przemieszczać, ale faza. Dobra, słuchajcie, kupiłem te płaciory, to ja myślę, że możemy sobie teraz kupić, słuchajcie, nie wiem, chleb może. Nie wiem, co jeszcze. Ten chleb, wiecie, to czego jest najwięcej. Chleb i olej niech będzie. I cukier, dawaj, ile nas to będzie kosztować? Dużo, ale dobra. Zarobimy na tym, tak? Więc spokojnie, to jest inwestycja. <laughs> Ja pitole. Dobra, dawaj to. Teraz otwórzmy. Produkty muszą być takie same. A, okej. Dobra, czyli ten karton mogę już wywalić. Okej, no teraz to bardziej sensownie rozstawiam. Ja myślałem, że to jest jakieś ograniczenie czy coś. Ej, śmieszna ta gierka, podoba mi się. Nie, czekaj, tego nie zabieraj, dobra. Okej, na razie wiecie, musiałem sklep zamknąć, bo to trzeba ceny poustalać, kurwa. 4,50 cena rynkowa, to ja proponuję ustawić, nie wiem, 4,40 ustawmy. Dobra, żeby, wiecie, był zysk, ale też żebyśmy coś zarobili. 3,96, to zaokrąglimy do 3,90, niech będzie. Dobra. Że wszędzie są... Co ty mi tu wchodzisz do sklepu? Ciulu jeden. No, zamknięte. Dobra, czyli tu tutaj tak, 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 dobra i tu jeszcze to siusiu tam musimy ustawić jakieś śmieszne. 4,83, to dajmy 4,80, minimalna obniżka niech będzie, żebyśmy coś tam zarabiali. A jednocześnie, żeby było taniej, żeby przychodzili do nas. Dobra, o, mogę światło włączyć, ale nie, bo to prąd pewnie, rachunki. <laughs> Dobra. Uwaga, żeby nie kupił za dużo. Ty tylko to bierzesz, tak? 15,20 mam ci wydać, 15... Dobra, masz. Poszło, dobra, no i świetnie. Wkurza mnie to, że pod escape'em się wychodzi z kasy. Ej, fajne to jest, powiem wam, to jest taka prosta gra, ale jakże satysfakcjonujące to potrafi być. Dobra, na razie towarów żadnych nie kupujmy. Ja proponuję poczekać, aż się wyczerpią z półki i dopiero wtedy. Halo, mam sklep otwarty. Ja pitole, tu można chodzić, jaka faza. Ty laska, wbijasz do sklepu? Nie wiem, coś na razie ludzie nie chcą przychodzić, może za mało towarów mam różnorakich. Czemu oni po to susu ciągle O, czekaj, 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 bo wzięła więcej niż jedną rzecz, to mamy teraz problem. 8,70, dobra. Oj nie, shit, to bym ją skasował. Chyba że jakoś byśmy się inaczej dogadali. <laughs> Dobra. O, tu jeszcze Ancymon jakiś przyszedł. Ja proponuję właśnie poczekać, aż się nam skończy towar.
I wtedy, dobra, 4,40, tak? Ty musisz zapłacić, dobra. Ej, powiem wam, że ja bym sobie w to pograł samemu. W sensie już tak poza nagraniem, bo naprawdę mi się strasznie... Ej, podoba mi się ta gra, muszę przyznać. Dobra, zapalmy to światło. Ja wiem, że pieniądze, ale trudno. Dobra, i teraz tak, bo ja włącz światło za pomocą... Tak, to już wiem. Mam płatki, chleb, olej, te tam jakieś śmieszne to. To ja proponuję jeszcze makaron kupić. I mąkę. Niech będzie. Zamów to, wiecie, to jest inwestycja, tak? Więc zaraz ten towar odbierzemy. Dobra, 9,80, ile ci... 40 muszę ci wydać? Się w dupach poprzewracało wam z tymi pieniędzmi, ale dobra, zarabiamy, to najważniejsze. Dobra, rozładujmy to. Dobra. Poczekajcie, bo o, ty jak dzwoneczkiem do mnie dzwoni, ty, że towaru nie ma. Szkoda, że muzyki nie mogę żadnej puścić, bo jestem biedakiem i nie mam głośników, ale trudno. Dobra, masz to i ci potwierdźmy. Dobra, ej, podoba mi się to, powiem wam, rozkręca się ta gra. Naprawdę mi to siedzi. Dobra, i teraz tak. Wyłóżmy sobie, a tam nie mogę na dół. To dajmy tu. Dobra, mąka wyłożona. No dobra, no i co? Mamy chyba... Aha, zakończyć dzień. Dobrze, podsumowanie. No jak to wygląda? Czyli co, zarobiliśmy $40. No to słuchajcie, uważam, że to spoko. Dzienne wydatki. Będziesz otrzymywać codziennie rachunki począwszy od dziś. Upewnij się, że opłacisz rachunki za pomocą komputera przed ich terminem płatności. Okej. To w takim razie zapłaćmy od razu. Gdzie to się robi? Bank? Nie, to jest pożyczka płatności. Zarządzanie? Licencja. Aha, i licencję kupuję na produkty. Ej. Rachunki, rozbudowa, sekcja. Rekrutację mogę prowadzić. To na razie nie ma co. Nie wiem, ceny? Nie. Rynek? Nie wiem, słuchajcie, gdzie oni to mają, ale dobra. Otwórzmy sklep, bo jest 8, czas nam leci. Czekajmy na kolejnych klientów. Aha, i rozumiem, że pewnie tą sekcję jak rozbuduję. Ej, podoba mi się to. Tu jest magazyn, więc tu się nie dostanę. Naprawdę mi się to podoba, wciąga mnie ta gra. Coś czuję, że ja będę w to napierdzielał. To jest takie bardzo chillujące. Etykietę można zdjąć, bo jest już nieaktualna. No i rozumiem, że te ceny... Ej, nie ustawiłem... O, niedobrze. Cena rynkowa, dobra, to dajmy 3,70. Zawsze minimalnie taniej. <laughs> Jeszcze, a, dla makaronu jeszcze nie ustawiłem, pozdero.
Dobra, to dajmy 3,10. Niech będzie. Dawajmy, wiecie, minimalnie tańsze, żeby... No halo, przyjdzie tu jakiś ancymon? Co jest? A, wszedłem w szybę. Dobra, włącz światło, ale po co mam włączać światło? Przecież jest jasno. Ciemno czy jasno. Płynie muza przez miasto. Dobra, bierz te rzeczy, synu, i kasujemy. Dobrze, 10,30. O, no to będzie trochę zysku. Dobra, żegnam. O, kolejny idzie. Dobrze. Chcesz tylko makaron, tak? 3,10. O kurde, ile ja ci muszę wydać? 50, 70, 96. Pyk, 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 pyk. Ale ja jestem, kurde, ale ja jestem dobry. Widzieliście to? Widzieliście to? Jak ja umiem sprzedawać. I zastanawiam się, czy jakieś produkty dokupować, czy może na coś zbierać? Dobre pytanie. Wyposażenie. Tylko pytanie, po kim mi to wyposażenie, bo żeby sprzedawać inne rzeczy, to ja muszę mieć jakieś licencje, tak? Wymagany poziom sklepu 3. Dobra, wiecie co? Może na razie wykonajmy ten cel, który, o właśnie, który gra mi każe wykonać i za chwilę zobaczymy. 43. Dobra, masz. Wykonajmy na razie faktycznie ten cel i za chwilę zobaczymy. Równo 11 dolców, ok. Dobra, wykonajmy cel i zobaczymy, co gra mi podpowie. Bo poziom sklepu mamy drugi i rozumiem, że jak obsłużę tych 25 klientów, to pewnie wtedy zakładam, że wbijemy sobie level. Dobra, 16,60. Dobra, elegancko. Ej, mamy coraz więcej pieniędzy, słuchajcie. Jak tak wygląda prowadzenie sklepu, to mogę się nawet zgodzić na prowadzenie swojego w rzeczywistości. <laughs> Jeśli to jest takie proste. Ale pewnie takie proste wcale nie jest. Mam nadzieję, że kamerka się dobrze nagrywa. Powiedz, że się dobrze nagrywasz. Bo ostatnio jak nagrywałem ten symulator naprawy czołgów, w tym sensie tego mechanika, to coś tam mi się skiepściło z kamerą i nie chciała się nagrać odpowiednio. Nie wiem, co się tam wydarzyło. Okej, dobra, dobra. Ale ten market jest... Wiecie co, ja tu się czuję trochę w tej grze, jakbyśmy... A, nie muszę nic wydawać. Jakbyśmy się cofnęli normalnie w czasie, wiecie o co chodzi. Takie sklepiki osiedlowe, typowe, gdzie jest jakieś kilka rzeczy dostępnych. Ej, no jakie wy równe kwoty odliczacie, kurde, jestem z was dumny. Moi drodzy klienci. Dobra, ale Janusz ty, to jest taki typowy Janusz z osiedla, który tu codziennie przychodzi po dwie rzeczy. <laughs> Janusz płaci kartą? O kurde, to jestem w szoku. Dobra, dawaj 3,70. Okej, no i dobra. O kurde, ale się walnąłem w klawiaturę i jeszcze w mikrofon walnąłem, po prostu kombo jakich mało. Dobra. Jeszcze... A tego pana nie wiem, czy ja chcę obsługiwać, ale dobra, nie będę mówił dlaczego. <laughs> Domyślcie się. Dobra, 9,90, że tak powiem, kocham czarny humor. <laughs> Dobra, etykietę zdejmijmy, bo jest bez sensu, bo tu już nic nie ma. No dobra. Musimy jeszcze jednego klienta, słuchajcie, obsłużyć. Mogę ich jakoś zachęcić? Nie wiem.
Teraz tak, mogę sobie wejść, znaczy nie tyle w rynek, co pojazdy, narzędzia, tablet, umożliwiający zamawianie produktów przez skanowanie etykiet na półkach. To by było spoko w sumie. Ktoś przyszedł? Nie. Podłoga, farby, wyposażenie. Co jest w tym wyposażeniu w ogóle? Głośnik, ale to 250 dolarów. Waga, o super. Bramka antykradzieżowa. Kurde, ale weź to wszystko. Kasa samoobsługowa. To jest coś, co bym chciał, ale 900 kurde dolarów to nie na nasze progi na razie. Nie nasze progi, na nasze nogi kompletnie. Dobra. Masz resztę i wypad. No i dobra, obsłużyliśmy klientów, co dalej? Zbierz wskaźnik zabrudzenia. A, to jest to. Okej, czyli ta kropelka wskazuje, jak brudny jest twój sklep. Jeśli sklep stanie się zbyt brudny, będziesz tracić punkty sklepowe. Czyli tak, zbierz śmieci i wrzuć. No ale gdzie jest ten brud sklepu? A skąd to się, przepraszam, wzięło? Dobra, czyli tak, to zrobiłem. Na razie jest zamknięte, albo nie, chodź, open. Nie zawracają? Nie. Wybierz mopa naciskając tab. Okej. I weź gąbkę, żeby wyczyścić okno. Dobra, udało się. Kup skrzynię w sklepie. Dobra, panowie, czekajcie, bo ojeju, moment, moment. Reszta 37, czekaj, 37... 40 masz, bo tu kolejka jest. Tobie nic nie muszę wydawać. 8,50, dobra. Ja pitole, ej, poczekajcie, bo ja nie nadążam. Nie no, te kasjerki mają przerąbane w sklepach. Dobra, okej, nadążyłem. Ja proponuję zamknąć na chwilę, bo muszę kupić skrzynię w sklepie, ale jaką skrzynię? Gdzie jest jakaś skrzynia? Nie wiem, czekaj. Jaką skrzynię? To było narzędzia? O, skrzynia jest, zamów. Dobra, mam. Trzymaj tab, aby otworzyć koło narzędzi i wybierz skrzynię. No, i co? Kup licencję na Laska, jest closed. Kup licencję na produkt za pomocą komputera. Ale ja mam kasę na licencję? Czekaj, gdzie się kupowało licencję? Rynek? Nie. Licencję. Okej, czyli tak. Aha, muszę wbić trzeci poziom sklepu i za 200 dolarów. No to ja nie mam jeszcze pieniędzy na to. Dobra, dajmy, że open. No ja nie mam jeszcze licencji na takie rzeczy, słuchajcie. No dobra, to musimy w takim razie poczekać. A jak się kończy dzień? Bo jest już dosyć późno. Ale nie, jeszcze nie mogę, nie wiem, o której się kończy dzień. To chyba automatycznie jakoś się dzieje.
Dobra, to zostawmy jeszcze ten sklep otwarty. Niech on będzie w sumie cały czas otwarty. Klient najważniejszy, kurwa. 3,90, dobra. 6, 10, masz laska i wypad, dobra. Mamy trzeci poziom sklepu, co oznacza, że mogę już kupić jakieś tam licencje. Tą jedną, ale 200 dolarów potrzebuję. No to troszkę pieniędzy nam brakuje. Dobra, a tam był klient, kurde, niedobrze. <laughs> Okej, ale 136 dolarów jestem na plus, także spoko. Dobra. Teraz tak, otwórzmy oczywiście tradycyjnie i teraz gdzie się płaci te rachunki? O, tu jest, zapłać, dobra, okej. Czynsz. Dobra, macie to wszystko, czyli tak, rachunki, wynajem, czyli to jest w zarządzaniu, dobra, rozbudowa to jeszcze nie. Rekrutacja, ale tu muszę 200 transakcji przeprowadzić. Magazyn chyba na razie mi niepotrzebny. Dobrze, generalnie no musimy kupić licencję, ale to jeszcze nam trochę brakuje, no bo ile to tam kosztowało? 200 dolarów, ja pitole. To jest dużo. Nie wiem, kiedy ja tyle zarobię. Zapraszam do mojego sklepu. Jak to się nazywa? Supermarket. No po prostu nazwa oryginalna w cholerę. <laughs> Naprawdę. To jest jakaś mapa? Jest. Paliwo, jakiś zielony market, ogród. Kurde. Jakaś mapka jest. Ale bieda w tym sklepie jak 150, ale dobra, mówię, faktycznie podążajmy za samouczkiem. Muszę kupić licencję na produkt, 200 dolarów, mamy połowę. Troszkę mało, no ale dobra, może coś się za chwilę zmieni. No witaj, dzień dobry. <laughs> Ten gościu wygląda jak wczorajszy jakiś potężny, ale dobra. A kupiłbyś coś więcej, stary. 4,40, dobra. Ja wiem, że mógłbym oczywiście ustawić wyższą cenę, ale wtedy nie wiem, czy klienci byliby chętni kupować, dlatego już zostawmy to tak. Jak oni chodzą śmiesznie w ogóle. Dobra. Także to mamy 9,20. Pyk, pyk, pyk. Dobra, poszło. No, dzięki. Nara. 200 dolarów, ale nie chcę też wydać wszystkiego, bo widzicie, że nam się produkty też kończą. Co ja będę sprzedawał? W ogóle muszę chyba zamówić jakieś rzeczy do sklepu, bo jest lipa. Dobra. Dolar i 50 centów. 50 cent, wiecie o co chodzi. 200 dolarów, kurde, dużo. A mówię, ja muszę zamówić rzeczy, bo zaraz nie będzie co kupować. O nie, tam coś śmierdzi. Czekaj, 9,20, nie muszę ci nic wydawać. Dobra, nie, posprzątajmy to szybko. Co tu robi w ogóle spleśniały makaron, jak ja nawet nie miałem makaronu? What the fuck, to się tak chyba nie powinno działać. Ten makaron spleśniały się zrespił ewidentnie. Dobra, dawaj, to 4,40.
Dobra. No i czekajcie, no bo już coraz mniej rzeczy mamy. Znaczy dobra, poczekajmy, aż to się wyprzeda. I może wtedy coś załatwimy. Ja myślę, że wtedy kupimy, wiecie, każdy towar po prostu po jednym dodamy do koszyka i tyle, żeby mieć co sprzedawać najzwyczajniej w świecie. 2, 4,80. Ty laska czym płacisz? Kartą? 4,40. Dobra. 8,50. Nie mogę znaleźć... No kurde, no właśnie, no i to... Ajajaj, niedobrze. Ja pitole, puste półki. Dobra, zamknijmy ten sklep na razie. Proszę wyjść. <laughs> Ja pitole, dobra. Ja proponuję w tym momencie tak. Kupić wszystko. Po jednym. I będziemy wystawiać na półki teraz. Bo inaczej to my nie zarobimy. Okej, widzę, że cena jest już ustalona, także spoko. O, teraz sobie tak ładnie jeszcze uporządkujemy, zobaczcie. No zobaczcie, jak to teraz ślicznie wygląda. Teraz to ja tym sklepem zarządzam jak szef normalnie, prawdziwy. Dobra. Zaraz otworzymy. Dajcie mi chwilę, ludzie, cierpliwości. Znaczy, dajcie mi cierpliwości. Dajcie mi jeszcze chwilę czasu, wy bądźcie cierpliwi. To ja powinienem ich poprosić o cierpliwość, a nie odwrotnie. Ciekaw jestem, czy w tej grze jest koop. To by było śmieszne w sumie. Myślę, że to jest idealna gra do koopa. Ej. O, tak chciałem. Dobra. To teraz wszystko mamy, więc myślę, że możemy sklep otwierać. Patrzcie, jakie piękne, wypełnione półki. Nieważne, że straciłem od groma pieniędzy, ale zaraz to może zarobimy. Czekajcie, zobaczmy, jaka jest w ogóle... Jak to się patrzy? Rynek? Nie, nie ilość, czekaj. Nie. Ceny, o. To nie chyba... A, o, czekaj, laska. O kurde, jakie ty zakupy potężne robisz. Reszta 8... Ojeju. Czekaj, 80... 4, 50, masz. Dobra, ale ja jestem Speedy Gonzales. Ale dobrze, że jest więcej rzeczy, bo będą, wiecie o co chodzi, kupować. Tam etykietę muszę zdjąć. 9,90, dobra, elegancko. Zdejmijmy szybko to, bo to nie ma sensu, żeby tu była. Dobra. Musimy pamiętać, że naszym celem jest teraz licencja, tak? No w sensie produkty musimy jakieś sprzedawać, żeby zaraz... Kurde, chłopie, wszedłeś w laskę w moim sklepie, to chyba niedobrze. Tobie nic nie muszę wydawać. Tobie muszę, nie muszę. No i pięknie, tak trzeba żyć. No dobra, zobaczcie, no już mamy te pieniądze z powrotem, także spoko. Nie jest najgorzej. Dobra, myślę, że dokończymy ten dzień. I myślę, że na tym sobie odcinek skończymy, ale powiem wam, że ja będę w to chyba napierdzielał, bo naprawdę gra jest super, nie?
19, 60. Dobra, poszło. Mi się naprawdę gra w to bardzo dobrze. Muszę przyznać, że jest śmiesznie. Dobra, zapłacę za prąd, ale trudno. Nie oszczędzajmy też przesadnie. Zarabiać zarabiamy, więc dobrze. Ty chłopie, aż dwie mąki żeś wziął? Dobra, 10, 50, pyk. No i co dalej? Co ta mąka tak schodzi, ty? Nie wiecie, że mąka pszenna jest niezdrowa? 10,50, dobra. No i co tam robi jakieś zgniłe coś? No tu się normalnie respią śmieci. No what the fuck, to nie powinno chyba tak działać. Zarządzanie, czekajcie, rachunki. Nie, dobra, tu nie mamy nic do zapłacenia, to dobrze. Olej widzę najsłabiej schodzi. Ale nie, no powinno być wszystko dostępne, uważam. Dobra, stajmy przy kasie, bo klient idzie. <laughs> Co ty tam bierzesz? Co to jest to susu w ogóle? Aha, to jest jakiś cukier, tak? Dobra, 1, 30 masz i wybombiaj. Ty płacisz kartą, dobra, 13, 60, okej. Tak jak mówię, skończymy sobie ten dzień i myślę, że skończymy odcinek. Myślę, że tyle wystarczy. Dla mojego supermarketowania. <laughs> Ale nie, podoba mi się, naprawdę. Gra jest śmieszna, jest sympatyczna. Taka do rozluźnienia. 14, 10, dobra, ale ja szybko wydaję. O, ukończ 50 transakcji. No i dobra, okej. Czyli mamy to, trzeci dzień, podsumowanie. 186 dolarów zarobiłem. Dobra, moi drodzy, myślę, że na tym możemy sobie skończyć. Mi się gra bardzo podoba, ja bym sobie w to tak luźno popykał, bo naprawdę jest to fajne. Także cóż, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał i sama gra, że też wam się spodobała. Jeśli tak, zostawcie lajka koniecznie, suba, komentarz, zachęcam do zapoznania się z Linktree w opisie. No i do zobaczenia następnym razem w kolejnym odcinku z Przetestujmy. W każdą sobotę o 11:00. Na razie.